Partia zaczęła się od posunięcia E cztery i poszło E pięć, po czym partia hiszpańska, czyli jeden z najczęściej spotykanych debiutów na tym topowym poziomie. No i tutaj Magnus zdecydował się na posunięcie D trzy. Oczywiście główny wariant no to wieża E jeden, ale w ostatnich czasach naprawdę kością tutaj najbardziej problematyczną, którą wpychają zawodnicy w gardło oponenta, jest posunięcie D pięć, czyli atak Marshalla. I debiut wymyślony ponad sto lat temu dalej się trzyma i naprawdę ze Stockfishem tutaj topowi arcymistrzowie nie są w stanie nic mądrego przeciwko temu znaleźć. Tutaj po prostu po dosyć skomplikowanych wariantach wychodzą równe pozycje. No więc ostatnio szachiści raczej od tego białymi uciekają, żeby dostać po prostu szansę do gry na wygraną. No i teraz w partii D sześć biały zagrał C trzy, no i teraz Magnus w taki dosyć typowy sposób się tutaj przestawił po D pięć. Co ciekawe, nie nastąpiło tutaj wybicie, co na pierwszy rzut oka wygląda super, no bo tutaj poskoczek bije D pięć, wybicie na E pięć. No ale prawda jest taka, że właśnie tak jak w ataku Marshalla, podobnie tutaj, zaraz goniec pójdzie na D sześć, no i zauważcie, że te gońce działają naprawdę mocarnie, błyskawicznie hetman wkracza do akcji, no i autentycznie ten atak ciężko jest powstrzymać. Oczywiście da się, ale tutaj biały no, będzie cierpiał, będzie musiał przez kolejne trzydzieści posunięć się precyzyjnie bronić, co jest oczywiście dosyć trudnym zadaniem. Wobec tego w partii Magnus zagrał po prostu skoczek z B na D dwa. I teraz nastąpiła wymiana na E cztery. Z jednej strony ta struktura wygląda naprawdę bardzo nudno, prawda? No bo tutaj dosyć duża doza symetrii, ale są pewne różnice, delikatne różnice na korzyść białego. Mianowicie ten pion na B pięć, który wydaje się bardzo fajny, no bo on tutaj atakował tego gońca, goniec musiał uciekać, wydaje się, że wszystko super, natomiast ten wysunięty pionek jest fajnym obiektem do atakowania. Zauważcie, że jakieś A cztery może być rzucane, ten pion będzie podważany i dalej biały będzie mógł przyjmować linię A, żeby utrudnić życie przeciwnika, więc to wygląda delikatnie problematycznie. Oczywiście, tak jak widzicie po Stockfishu, to wszystko są problemy, które da się rozwiązać. No ale czarny będzie cierpiał, będzie tutaj musiał się wykazywać w tej sytuacji. W partii goniec E sześć, czarny kontynuuje rozwój, biały hetman E dwa, hetman czarnego schodzi z linii D, żeby zrobić tutaj miejscówkę dla wieży, na co biały zagrał po prostu H trzy.
W takich ustawieniach zawsze, ale to zawsze trzeba zwrócić uwagę na ofiarę gońca na H trzy. No to jest motyw, który każdy z nas widział wielokrotnie. Pogoniec bije H trzy, G bije H trzy, hetman bije H trzy i zazwyczaj albo gdzieś wieża musi wkroczyć do ataku, albo skoczek G cztery. I są dwa takie typowe sposoby na defensywę. Pierwszy to taki, żeby grać skoczek H dwa i później wrzucić tutaj hetmana, a króla sobie chować na H jeden. To jest taki typowy sposób na defensywę. Natomiast w tym przypadku no to można nawet jeszcze lepiej, bo można zagrać hetman F jeden i tego hetmana się wygania. Tego typu koncepcja, tego typu ofiara bardzo często jest groźna, no bo tutaj czarny jest zaledwie jeden punkcik materialny w plecy, no bo oddał gońca za dwa piony, a król białego jest bardzo mocno osłabiony, więc czasami ma to faktycznie dużo sensu, ale w tym konkretnym przypadku, szczególnie przy hetmanie na E dwa, to absolutnie żadnego ataku nie będzie. No ale tutaj Magnus oczywiście nie odpuszcza, więc niby pozycja bardzo wyrównana, niby tutaj nic specjalnego się nie dzieje, ale Magnus manewruje dalej. I w ogóle na pierwszy rzut oka, no to wygląda, jakby biały się tutaj głupio właściwie ustawił, no bo te figury czarnego, przede wszystkim goniec, tutaj utrudniają życie białego. No w ogóle warto wskazać, że ten hetman ma właściwie mało miejsca, no bo na E trzy iść nie można ze względu na goniec C pięć, za to na linii D, no to zawsze jakieś wieża D osiem może być problematyczne, więc to jest naprawdę niewygodna sytuacja. Natomiast okazuje się, że dzięki temu, że biały ma niżej ustawione piony, to tak w rzeczywistości to biały ma tutaj lepiej. W partii wieża D osiem, skoczek E trzy, skoczek B sześć, biały goniec D dwa oczywiście, żeby hetmana nie stracić. Goniec teraz już się wycofał, ale biały mając piony niżej, zauważcie, że zabezpiecza wszystkie te pola, które lekkie figury czarnego chciałyby wykorzystać. Wydaje się, że to mały atut, no bo faktycznie to jest mały atut, no ale w rękach Carlsena, no to wiemy, że taki atucik zamienia się w atucisko i tutaj figurom czarnego ciężko będzie skleić jakiś sensowny atak, a biały pomału będzie się tutaj odpowiednio przesta- przestawiał, żeby ukąsić.
Więc w partii mamy zagrane F sześć, na co biały odpowiedział hetman E dwa. No oczywiście zejście ze związaniem ma tutaj bardzo dużo sensu. Czarny goniec F osiem, no i biały walczy tutaj o linię D. No to czarny wieża D siedem. Zauważcie, że jeden i drugi zawodnik starają się robić takie posunięcia, które mogą się przydać. Nie są one jakieś cudowne, przepotężnego ataku, każdy okopany na swojej połowie szachownicy, no ale faktycznie ten zawodnik, który lepiej te figury będzie przestawiał, ten, który lepiej się tutaj przemanewruje, no to będzie w stanie pierwszy przejść do ataku. No i tutaj właśnie Magnus decyduje się na posunięcie C cztery. No i tutaj ten plan dosyć mocno kłóci się z tym, co powiedziałem wcześniej, tak? Że te piony nisko ustawione są w stanie ograniczyć lekkie figury przeciwnika. No i teraz tego ograniczenia już nie ma, prawda? No bo chociażby pole D cztery zostało puszczone, więc łatwo sobie wyobrazić, że za moment ten skoczek melduje się na D cztery, no i to właściwie oznacza jakieś potencjalnie problemy po stronie białego. No ale oczywiście no nie da się wygrać partii, po prostu dreptając ciągle w miejscu, nie przechodząc na połowę przeciwnika. No trzeba w którymś momencie przejść do natarcia. No i właśnie po to ten pion na C cztery jest Magnusowi potrzebny, ponieważ pole D pięć jest tutaj bardzo interesujące. Można tutaj fajnie tym skoczkiem wkroczyć do akcji, no i to jest takie e, przygotowanie do dalszego natarcia. W partii skoczek D pięć właśnie. I tutaj co ciekawe, no właśnie to jest to, że e, jak zerkniemy na Stockfish, pozycja równa, ale ona nie jest równa w łatwy sposób. Czyli to nie jest tak, że czarny cokolwiek tutaj zrobi, no to będzie dobrze. Czarny w ogóle musiałby znaleźć taki plan, żeby tego hetmana wrzucać do akcji, żeby pole B cztery zabezpieczyć. To naprawdę nie jest łatwe, żeby tego, ruchy, tego typu ruchy wypatrzeć. No i w partii mamy skoczek D cztery, co jest delikatnym błędem, delikatną niedokładnością, ponieważ ten skoczek błyskawicznie został skasowany, jak widać zresztą, a ten goniec no właściwie nic nie robi. To znaczy ten goniec faktycznie wydaje się, że jest aktywny. Znaczy nie, no dobra, on jest aktywny, nie wydaje się, tylko po prostu nie ma kolegów do współpracy, więc ten jeden goniec no niewiele tutaj zmieni. W partii hetman F osiem, czyli czarny prawdopodobnie gdzieś tutaj liczy, że się zaktywizuje, no i też zabezpiecza pole E siedem, bo tutaj cały czas widły wisiały w powietrzu, więc, więc na pewno czarny wolał to, wolał to odbić. W partii A cztery figury stoją dobrze, no to teraz piony muszą wkroczyć do akcji i to koniecznie należało zablokować. Natomiast po A pięć też gra nie jest taka łatwa, no bo tutaj oczywiście presja na tego piona pojawia się momentalnie, więc dalej są problemy. No ale w partii wieża D osiem prawdopodobnie gdzieś tam C sześć w jakiejś dalszej perspektywie było na radarze Abdusator- Abdusatorowa, no ale Magnus tutaj szybciej rusza do akcji. I nie można zagrać C pięć, co ważne, no bo chciałoby się, tak, wzmocnić tego gońca, odbić atak, ale no byłoby tutaj <laughs> takie związanie, które kończy partię. Więc zostało zagrane goniec C pięć. No i teraz Magnus nie zagrał idealnie, ale w szachach nie należy grać idealnie. Należy grać tak, żeby sprowokować błędy u oponenta, no jednocześnie oczywiście samemu się nie wywracając. I w partii nastąpiło A pięć. I teraz y, można było zbić na B cztery, choć wtedy wchodzi bicie na B sześć. No i teraz jest ciężka sprawa, bo ten goniec podwisa, pion podwisa, więc komputer krzyczy, że można zbić na D pięć, no ale wchodzi jeszcze wtrącenie na C siedem i koniec końców wychodzi taka pozycja. I okej, faktycznie ona z obiektywnego punktu widzenia jest do ustania, natomiast te białe pola są bardzo osłabione i prawdopodobnie tego się Abdusatorow obawiał, że tutaj różnopolowe gońce, jeszcze hetmany są na szachownicy, więc są jakieś perspektywy ataku na króla i prawdopodobnie tego Abdusatorow wolał uniknąć. W partii mamy skoczek bije D pięć, no to tutaj pionek odbił, no i to jest coś, na co Magnus czekał, czyli manewry, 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 manewry przez dwadzieścia pięć posunięć, jak to zwykle w partii hiszpańskiej. No i teraz Abdusatorow wreszcie popełnia błąd. I na czym ten błąd polega? No to oczywiście nie jest taki błąd kalibru tysiąc trzysta elo, że podwali jakąś figurę czy coś, ale pojawiły się dwie słabości. Po pierwsze, jak pionek odszedł z C cztery, otworzyła się przekątna F jeden A sześć, więc tutaj można kąsać, ale dodatkowo otworzyła się też linia C, więc po linii C też można kąsać. I to wygląda tutaj naprawdę cudownie. No i w rękach Carlsena tego typu presja jest no naprawdę zabójcza.
W partii doszło do kolejnych wymian. No Magnus oczywiście nie bije, bo ten goniec podwisa, więc goniec A cztery. No i teraz wieża musiała pójść na D sześć, żeby obronić. I w sumie wygląda logicznie goniec C sześć, żeby przesłonić defensywę i tego piona atakować dalej. No ale tu pion wisi. Chociaż prawda jest taka, że tego piona bardzo łatwo się odbija i później można atakować piona C siedem. Natomiast Magnus prawdopodobnie wyszedł tutaj z założenia, że im więcej pionów, tym więcej punktów do atakowania, prawda? Więc ten pion A może kiedyś stać się wolnym pionem, może zasuwać do pola przemiany, więc lepiej go sobie zostawić. Więc Magnus po prostu hetman E jeden w ogóle się tutaj nie śpieszy. I Abdusatorow, no to znacie tego zawodnika, były mistrz świata w szachach szybkich, gdzie ograł właśnie Carlsena między innymi. I Abdusatorow bardzo agresywny zawodnik. On faktycznie czuje dynamikę niesamowicie, natomiast wydaje się, że on jest w takiej fazie swojej kariery, w takiej fazie rozwoju, że on stara się uczyć nowych rzeczy. On ma świadomość, że potrafi zadymić, nawet w niepoprawny sposób, ale wydaje się, że stara się nauczyć też bardziej tego stabilnego grania. On bardzo, bardzo różne debiuty wybiera, od y, obrony sycylijskiej, wariant smoczy po berlinkę, więc widać, że chłop bardzo zmyślnie rozwija się szachowo, no po prostu w pełnym spektrum, tak? Wszelkie typy pozycji chce umieć grać. No i tutaj F pięć, fajne poddymienie, oczywiście tutaj pośrednio zwiększona zostaje presja na punkt D pięć, no bo defensywa jest podminowywana, no ale Magnus jest szybszy. I tutaj muszę wam powiedzieć, że jedna z najfajniejszych kombinacji Carlsena w ostatnim czasie, ponieważ mnie przynajmniej najbardziej fascynują takie sytuacje, że jeden gracz myśli sobie, że jest sprytny, ale finalnie okazuje się, że to ten drugi jest sprytniejszy, czyli jeden policzył jakąś kombinację, a drugi też policzył jakąś kombinację, ale ten jeden krok dalej. To jest, to jest naprawdę urocze. No i teraz w partii wieża C jeden, hetman A siedem, wybicie na F pięć, no i teraz hetman wrócił się na D cztery. Nie najprecyzyjniejsze podejście, no ale faktycznie jest atak na gońca, jest atak na piona. I w partii wieża B cztery, no i zauważcie, plan Abdusatorowa to nie tylko zgarnięcie piona D pięć, bo to mógł zrobić od razu, ale jeszcze dodatkowo atak na piona A pięć.
No i w partii wieża C siedem i wydaje się, że Magnus wpadł tutaj jak śliwka w kompot, czyli Abdusatorow w swojej głowie pomyślał sobie tak: wieża bije F siedem, to jest po prostu gruby błąd, no bo oczywiście zbić tutaj królem nie mogę, no bo jest strata hetmana, ale mogę przecież wtrącić bicie na A cztery. I to poszło w partii. No i teraz jeżeli wieża zbije na A cztery, to była koncepcja Abdusatorowa. Jeżeli wieża bije A cztery, no to wieża D jeden. Odzyskuję tutaj hetmana, no jeszcze stracę tego pionka, no ale w takiej wieżówce mam naprawdę duże szanse na remis, no bo skubnę piona F pięć, jeżeli chłop mi piona F pięć nie odda, no to wtedy królem się tutaj wtrynię i piona F dwa być może skubnę. No i faktycznie pod presją czasu Abdusatorow mógł liczyć na naprawdę dobre szanse na e, może uzyskanie remisu albo chociaż kontry. No ale Magnus też policzył ten wariant i w głowie Magnusa wieża bije F siedem było genialnym uderzeniem, bo po hetman bije A cztery jest niezwykle ważne wieża bije G siedem. I to wtrącenie Abdusatorow przeoczył. Okazuje się, że po król G siedem już nie ma szacha na B siedem ze zdobyciem hetmana, po wieża bije A cztery znowu wieża D jeden, no ale teraz będzie wtrącony szach na E pięć i dopiero bicie na A cztery i pozycja jest wygrana. A jeżeli tam po wieża G siedem gdzieś król odchodzi, to też można zbić. No bo oczywiście szach z odsłony grozi, mat grozi, więc pozamiatane. I w partii poszło król F osiem, no ale teraz już taką wieżówkę, no to Magnus bezproblemowo realizuje, dwa piony przewagi, no i tutaj po król G trzy Abdusatorow postanowił się poddać. Także muszę wam powiedzieć, bardzo ładna partia w wykonaniu Magnusa. Dzięki temu oczywiście wygrał mecz z Abdusatorowem. To są finały Champions Chess Touru. I w tychże finałach jest dwieście tysięcy dolarów za pierwsze miejsce, więc lepsza nagroda niż za wygranie turnieju kandydatów, za, za tak poważny turniej, także super. No i tutaj grają naprawdę poważni zawodnicy, bardzo ciekawy format, bo piętnaście minut plus trzy sekundy, więc szachy szybkie, chyba najciekawsze. I tutaj, tak jak widzicie, naprawdę dzieje się bardzo, bardzo dużo, a jeszcze jest fajna promka, bo za oglądanie transmisji z Champions Chess Touru przez minimum cztery godziny dostajesz diamencik na Chess kropka comie na dwa tygodnie za darmochę, więc grzech nie skorzystać. Możesz albo angielską transmisję wybrać, albo Polską. No i oczywiście widzimy się na Twitchu codziennie o osiemnastej przez kolejny, przez cały tydzień będziecie mogli śledzić te zmagania na żywo. Także do zobaczenia.